Siema, dzisiaj filmik, jak jestem trochę niesprawny, ale o tym będzie zaraz lub w kolejnym filmiku jeszcze zaraz zobaczymy. Mogę powiedzieć z góry tylko, że to jest sprawka jednego z moich węży. Okej. Jest to samica kameleona jemeńskiego. Z góry od razu chciałem podziękować wszystkim, którzy byli na wczorajszym live'ie. Było zarąbiście. Myślę, że wy też tak sądzicie, mam taką nadzieję. I widzimy się na następnym live'ie. Okej, dzisiaj chciałem wam zaprezentować młode kameleony, ponieważ wykluły mi się już dwa kameleony małe i sobie siedzą w nowym terrarium. Teraz przejdziemy do terrarium, pokażę wam te kameleoniki. Okej. Najpierw może wam pokażę terrarium, jak wygląda. Terrarium wygląda tak. Tak, wiem, że jest trochę krzywe i tak dalej. Ono jest tutaj na zamek błyskawiczny. Otwierane i zamykane. Na dole jest miska, żeby mi nie kapało na panele, żeby panele mi zaraz spuchły. I to jest takie wiszące terrarium, można je przewiesić na dwór i tak dalej. Na dole mamy obciążenie powieszone, żeby nie latało na wietrze, jak wystawiam je na dwór. A tutaj widzimy jednego z małych kameleonów. O. A tutaj mamy drugiego kameleona. Teraz pogadamy trochę o oku. Stało się to wczoraj, jakoś koło godziny chyba dwudziestej, no jakoś koło godziny dwudziestej trzeciej. Wąż nagle zaatakował mnie w oko, no i ugryzł, pokąsał. No nic w sumie poważnego się nie stało, tylko kilka draśnięć, jakby dziurek takich po zębach i w sumie nic więcej. Wszystko zostało umyte, odkażone zaraz po pokąsaniu. Wężowi nic się nie stało, mi się nic nie stało, więc chyba wszystko jest dobrze.
Ci, którzy byli wczoraj na live'ie, to widzieli to, więc zapraszam na kolejne live'y. <laughs> Live'y są ciekawe. Yy, Jeszcze chciałem coś rzec, ponieważ co do kameleonów, na razie wykluły się dwa kameleony i zostało jeszcze kilka jajek. I wczoraj na live'ie zrobiliśmy sobie konkurs, taki mały konkursik. Ile jeszcze kameleonów się zdąży wykluć. To już chyba w ogóle o trzeciej w nocy było. Więc osób już mało było na live'ie i zaraz wam powiem. Tak o, Maciek powiedział, że będzie jeszcze osiem kameleonów. Znaczy, nie jeszcze, licząc tymi. Czyli, że będzie jeszcze sześć kameleonów. Maciek powiedział, że będzie jeszcze sześć kameleonów, czyli łącznie osiem. Kanapka powiedział, że będzie łącznie dziewięć kameleonów. Norbi, że dziesięć, a Regius, że dwanaście. Zobaczymy, czy ktoś trafi w odpowiednią liczbę. Jeszcze ma mam nadzieję, że wyklują się te kameleony, ale to pewnie za jakiś czas, więc poczekamy i zobaczymy, kto trafi i czy ktoś trafi w odpowiednią liczbę kameleonów. Filmik yy, chyba jakiś długi nie jest, mam nadzieję. Co do jeszcze tego wiszącego terrarium, które zrobiłem. W sumie to nie jest terrarium, tak inaczej się nazywa. No dobra, mniejsza. Dajmy na to terrarium. Co do tego terrarium, to zrobię taki filmik instruktażowy, jak coś takiego wykonać, co trzeba kupić i tak dalej. Ale to dopiero za jakieś dwa trzy tygodnie, ponieważ yy, po pierwsze nie mam trochę, nie mam za bardzo czasu, a po drugie potrzebuję kilku rze- kilka rzeczy kupić, a teraz nie mam kasy, bo mam sporo wydatków w związku z kameleonami młodymi. Więc ten filmik pojawi się za dwa trzy tygodnie, no w sumie z braku kasy. No ale dobra, yy, na razie do następnego filmiku, siemka.